Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Wyszedłem właśnie z domu i idę do Solanek. Tak jak co rano. Może nie rano, bo mamy godzinę za siedemnaście pierwsza. Wczoraj byłem u znajomych na takiej, można powiedzieć, imprezie. Parę, parę złotych gazowanych się wypiło, teraz trzeba to wychodzić wszystko. Nie jest tak źle. Idę na spacer po prostu połazić. Mój pobyt tu dobiega końca. Zleciało, można powiedzieć. To zawsze leci, nie wiadomo jakbyś był. Wszystko to, co dobre, szybko się kończy i trzeba niedługo wrócić do rzeczywistości. Dobra, zwolnimy. Takie podsumowanie chciałem zrobić dzisiejszym odcinkiem. Co tam słychać w mojej kochanej ojczyźnie. Dwa lata mnie nie było, jak wiecie. Dzisiaj taki odcineczek, zapraszam. Właśnie doszedłem do tak zwanej Zofijówki. Wieża ciśnień, która wciąż tu jest. Jeden ziomeczek z którymś z miast, nie wiem jakich w Polsce, zrobił sobie mieszkanie właśnie w takim, w takim budynku. Patrzcie. Chciałem wam pokazać, że w tym miejscu, w tym miejscu za mało lata przychodziło się na sanki, nie? Tak nie było tych drzew. Albo były i nie pamiętam, kurczę. Wiem, że w tamtym miejscu, zaraz, zaraz wam pokażę. Miłe wspomnienia, naprawdę mam. Bardzo fajne dzieciństwo. Bawiliśmy się na dworzu. Wszyscy razem byliśmy ostatnim pokoleniem, które bawiło się na dworze, tak można powiedzieć. Tam, tam nie było tego stawku. No i stąd, stąd się śmigało dokładnie na sankach. I tam w dół się leciało. Zabawa była super. Fajne czasy były. Dzisiaj się spotykam z ziomeczkami, z Jerzykiem, czyli Mariuszem, Tadziem, czyli Krzysiem i z Romkiem, nie? Powspominamy dawne czasy. Pójdziemy na piwerko. Tylko kurczę, w tym Inowrocławiu to zbytnio nie ma gdzie iść. Młodzież nie ma się gdzie bawić, więc jeździ do Torunia lub do Bydgoszczy. Tak to wygląda w Inowrocławiu, że miasto nie jest takie, takie żywe, bardziej uzdrowiskowe, spokojne, nie? Chociaż za moich czasów muszę wam powiedzieć, że bardzo dużo było klubów. Można było sobie gdzieś iść i się, tak można powiedzieć, zabawić, odstresować po tygodniu pracy. A teraz już nie ma nic. Lecę dalej.
Pamiętam za dawnych czasów, czasów tych strasznych gwiazdorów, ludzi, którzy się <laughs> przebierali, takie straszne te maski mieli w tym budynku, w tym budyneczku, budynku. Odbieraliśmy zawsze paczki na święta, bo w każdym zakładzie, na przykład u mojego ojca, była dla dzieci impreza. Dla dzieci impreza była, rozdawanie prezentów, zabawa. I tak co roku było na święta, nie? Po prostu to było organizowane przez zakłady pracy. Młodsi oglądający mój kanał może tego nie wiedzą, ale tak było. Kiedyś tak było, że zakład pracy organizował właśnie takie imprezy, że swoi rodzice mogli zabrać swoje pociechy. Tam, jak już powiedziałem, dzieciaka, dziecia, dzieciaki dostawali paczki, takie spore paczki, jak pamiętam, bardzo się cieszyłem. Pomarańcze, czekolady, jakieś e, inne czekoladki, pierdoły. No kiedyś, kiedyś żyło się biednie i człowiek się cieszył. Człowiek się cieszył z najmniejszych rzeczy, nie? A teraz tak, nie mówię, że wszystkie dzieciaki, ale niektóre dzieci to za dużo chyba w tyłkach mają. I tak to jest na tym świecie. Się dzieje niedobrze, ale wiecie co, niech mają. Dlaczego mają nie mieć? Technologia poszła do, do przodu, smartfony. Mama z dzieckiem, żeby zrobić coś w domu, żeby mieć trochę spokoju, to daje dzieciakowi smartfona i dzieciak już ogarnia smartfona w wieku czterech lat, a ja jadłem piasek z piaskownicy, nie? <laughs> Tak było, nie? A tu dzieciaczki już smartfon, ale się zgrzałem, kurczę. Założyłem bluzę, za chwilę będę ją ściągał. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na Świętego Mikołaja. Kamienica, nie wiem co z nią zrobią. Przedwojenna kamienica. Tutaj piękny kościół. Tu też nic się nie dzieje, jakieś domy mieszkalne. Nowe budynki, ale ale kurczę, tak zaniedbane, nie? Brudne. Tutaj tak samo. Boże, kiedy ja tu byłem, tam jakiś sklep. Wlazłem sobie w taką boczną uliczkę, żeby zobaczyć, co tu się dzieje, bo nie było mnie tu może, nie wiem, z dziesięć lat. Każdej ulicy, na każdą ulicę nie zajrzę, jak tu jestem. Też piękny budynek. Z kościół Świętego Mikołaja chyba, jak się nie mylę. Zaraz to sprawdzimy. No i za chwilę Inowrocław jest mały, można go przejść normalnie w godzinę. I wbijamy się na rynek. Ulicą Farną, Farna sześć. I lecimy z tematem dalej, proszę bardzo. Jakieś barbery, nie barbery.
O, lecimy optyk. Patrzę sobie, jakie biznesy są, jakie sklepy. Bardzo dużo zabrała galeria ludziom właśnie z rynku. Że najczęściej jak mieli więcej pieniędzy, to zostawiali tutaj jeden sklep i otwierali tam drugi, ale wynajem tam około piętnastu tysięcy złotych kosztuje, więc, no więc nie każdego było stać. Zajrzymy na, na rynek. Tu macie ulicę Paderewskiego w tamtą stronę. No jest ryneczek. Tym razem więcej ludzi. Porozkładane krzesełka. Można się wychillować, usiąść. Bardzo piękne miasto uzdrowiskowe. Jeżeli ktoś, ktoś będzie w pobliżu, zajrzyjcie, a nie będziecie żałowali, bo naprawdę jest co oglądać. Są tężnie. Królowa Jadwiga. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Nie pomyliłem się. I zaczyna właśnie kropić deszcz. Piękna fontanna. Nie będziemy podchodzili bliżej, bo po prostu nie chcę ludzi nagrywać, bo po co? Trzeba uszanować. Szanować innych ludzi. Pamiętajcie, najważniejszy jest szacunek do drugiego człowieka. Nieważne skąd pochodzi, czy, czy go znacie, czy go nie znacie. Trzeba mieć do niego szacunek. I, a jak on do was nie ma szacunku, to po prostu odbić od niego i więcej się z nim nie kontaktować i nie spotykać. To jest takie proste, takie, takie mam właśnie moje motto życiowe. Ktoś nie ma do ciebie szacunku, to zrywasz z nim kontakt i, i na razie. I, i tak to właśnie jest. No, to jest fajna pizzeria. Polecam wszystkim. Al Capone. Śmiało możecie pizzę zamawia-, zamawiać. Bardzo dobra. Pyszna pizza. Jedna pier- pierwsza pizzeria, która otworzyła się w Inowrocławiu. Zaraz wam pokażę. Są chyba dwie koło siebie, jak się nie mylę. Obydwie są dobre. Ale pierwszą, jaką jadłem pizzę w Inowrocławiu, to właśnie była, było Al Capone. Ale Wenecja tutaj też jest spoczko. Też jest smacznie. No, tutaj jest to Al Capone. Pierwsza pizzeria w Inowrocławiu. Nie wiem ile lat temu, ile lat temu była otwarta, ale no ale będzie z piętnaście lat, jak nie więcej. Tak, dopadła mnie nostalgia. Kościół Najświętszej Marii Panny. Tutaj miałem komunię i też ślub.
Kościelny. Boże, jak mi w ustach, dziękuję. W ustach za, zaschło. Kurczę, jak ładnie się wszyscy zatrzymują, jak w Anglii. Bo nowe prawo weszło, że muszą się zatrzymywać. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Chciałem wam pokazać. Idę zobaczyć to miejsce, bo tu się w piłę grało. Za mało lata. Idę sobie skitrać, to skitrać. Zlukać to miejsce. Tu był taki długi barak. Super pączki były. Tam był targ. Nie wiem, czy jeszcze jest. Chyba jest. Zawsze był w środę chyba i w soboty. To jest klimacik. Miałem na kiełbę do Benka wskoczyć, ale nie zdążyłem. Z kumplem jakoś się nie ugadaliśmy. Tak, tu jest ten park. Drzewa są, gdzie były bramki nasze są. Lubię tak połazić, powiem wam szczerze. Zobaczyć te stare miejsca. Teraz się wydaje to mniejsze, a przecież to wydawało mi się takie duże. Tutaj nic nie było, tu rosły morele. Sad morelowy. Jest nasze boisko. Tutaj graliśmy. Tu była jedna bramka. Tu była jedna bramka, a tu była druga bramka. Boże. Boże, jak ten czas leci. czterdzieści lat na karku. O, Matko Bosko. Ale powiem wam, że, że nie ma co narzekać. Trzeba myśleć pozytywnie i z wszystkiego czerpać korzyści i doświadczenie życiowe, bo ono jest bardzo ważne. A trochę tego doświadczenia już mam. Jakbym się urodził z takim doświadczeniem, co mam teraz, to, to milionerem bym chyba już był. <laughs> Natrzaskane tych hulajnóg elektrycznych co chwilę. Fajna sprawa. Ale ja łażę wszędzie na pieszo, bo ruch to zdrowie. Też na apkę. Jak wszędzie wiecie, o co chodzi. Teraz idę ulicą, to jest Laubica, jak się nie mylę. McDonald's. Taki skwerek handlowy.
A widzisz.
I wam pokażę, gdzie kiedyś mieszkałem, a tam, ku mojemu zdziwieniu, blok. Możecie sobie kupić. Nie wiem, nikt nie chce kupować tych mieszkań, bo już chyba kredytów nie dają. Ja się wbijam do apteki i zaraz do was wracam. Tak, lecimy sobie dalej. Powolutku, bez stresu, bez spieszenia się. Pokażę wam, gdzie stał mój dom rodzinny, którego już nie ma. Niestety uległ pęknięciu i musieliśmy się wyprowadzić z niego. I przenieśli nas do bloku, moją mamę.
Przenieśli ją do bloku i oczywiście mieszkanie zostało wykupione. I jest elegancko. Stacja benzynowa. Dziwny punkt. Zaraz go zobaczycie. O. I ponoć bardzo dużo jest mieszkań tutaj pustych. No bo kto by chciał kupić mieszkanie z widokiem na ścianę stacji, nie? Ale bardzo ładne. W tym miejscu tutaj, o, stał mój budynek, w którym spędziłem sporo mojego, mojego życia. Jak przeprowadziłem się z ulicy Kasprowicza, bo to jest Marcinkowskiego ta ulica tutaj. Tutaj macie numer telefonu, możecie dzwonić. Jak chcecie kupić sobie mieszkanie z widokiem na stację benzynową, to dużo jest pustych. Ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Tam u góry to jeszcze trochę, no ale jeszcze trochę yy, ujdzie, nie? Ale mieszkanie z widokiem na stację to bym nie chciał. A na pewno nie są tanie. Tutaj jest ulica Przypadek, nie? I mam ziomeczka Bolka, serdecznie Boluś się pozdrawiam. I było napisane Przypadek i dopis, dopiska to Bolek Kiersten. O Matko Bosko. Tak to kiedyś było, nie? Tak to kiedyś się, się człowiek... Było inaczej, no setki razy to powtarzam, no ale nostalgia dzisiaj mnie dopada, dopadła w tym odcinku. I tak sobie łażę i wspominam, ja taki jestem. Dzisiaj z ziomeczkami, jak już mówiłem, się spotykam. Jest te, dopiero, dopiero będzie wspominanie. Tak to wygląda. Teraz zmierzam sobie do, do baru bardzo słynnego, Drewutni, na rogu Bractwa. Tak to nazywaliśmy. Spotykaliśmy się tam i piliśmy złote gazowane. W tym momencie jest na sprzedaż. Można kupić, wyremontować i sobie coś zrobić. Jakbym miał hajs, to bym to kupił. Hajs oczywiście na to. Ale hajsu na, na taki budyneczek to ja nie mam. Ale warto by było zainwestować. Zaraz wam pokażę, dojdziemy. No i zrobiło się duszno i przestało padać. To dobrze. Bractwo. Ulica Kasprowicza. Naprzeciwko budynku dziewiętnaście stoi słynny bar Drewutnia. Tutaj sobie siadaliśmy, piliśmy złote gazowane. Imprezy były, fajnie było za dawnych czasów. Fajnie było, było spoczko. Ulica Kasprowicza. Tam wchodzi w ulicę Marcinkowskiego i Tak to było. P K S. Zapraszam Was na odcinek, który nagrywałem. Moja mała, mała ojczyzna Inowrocław. Co pokazywałem Wam P K S, nic, nic na nim nie było. A teraz jest wiele. Wiele, no. Otworzyli Lidl. Pobudowali, jak tu mówią, Inowrocław miasto marketowe, no coś w tym jest, nie? Ale dobrze, lepiej tak niż ma stać i niszczyć. Ja zawsze mówię, moi drodzy widzowie, dochodzimy właśnie do mojej klatki, tu się biegało pod szesnastką Kasprowicza. Boże kochany, że muszę tu wejść. Co tu się zmieniło? Ojej. Nostalgiczny odcinek. Kiciuś wyszedł mnie przywitać. Się biegało po tych dachach tam. Tam, tu się skakało, tutaj. To były czasy, nie kotek? No cześć Kiciuś. <laughs> To były czasy. Ach. Jeszcze nie koniec, idziemy zajrzeć pod dziesiątkę. Co tam jest grane. Proszę bardzo, to był kiedyś dworzec P K S. A tu dochodzimy do Kasprowicza dziesięć, wbijamy się do środka, gdzie pierwszy raz przyjechałem. Tak, miałem sześć lat. W osiemdziesiątym dziewiątym tu się wprowadziłem. Pierwsza moja chałupa tutaj była. Wejdziemy, czy jest zamknięte? O panie, nie wejdziemy. Jest domofonix. Ale tutaj, tutaj właziłem. Kasprowicza dziesięć. Jak chcecie zobaczyć, jak jest w środku, to możecie zerknąć sobie na tamten odcinek poprzedni z Inowrocławia, co był nagrywany. Tutaj są garaże. Tutaj można wejść. O, wam pokażę moje miejscówki, gdzie się siedziało za mało lata na dachach. Tutaj zawsze siadałem za dasiem. Tutaj z krótkofalówką i słucha-, słuchaliśmy taksówkarzy. Tutaj też się wspinałem. I moje okna tam o. Tam to było moje okno od korytarza. Tam podwórko. O, miłe wspomnienia, miłe. I z moi drodzy, będę kończył ten odcinek wspomnieniowy, łażony, vlogowy. Życzę wam zdrowia, wszystkiego najlepszego przede wszystkim. Subskrybujcie, łapkujcie, zostawiajcie ślad po sobie, trzymajcie się na razie, cześć!